Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery,
Blanka, patrz, jak się startuje.
jeden! I wybiegli!
Brawo!
Wszystkich uczestników drugiego EkoBiegu w Dolinie Sanu.
Ciśnij, ciśnij, Maciek!
Do biegu. Gotowi. Start! Dystans piętnaście kilometrów. Lubowski Krzysztof! Wielkie brawa!
Zdjęcia.
Uwaga, uwaga, bo kolejny uczestnik. I stop! Wielkie brawa! Uwaga, kolejny zawodnik przy mecie! Wielkie brawa! I mamy to!
Brawo, brawo, super.
Kacper Bujdasz, wielkie brawa!
Kasper Bujdasz.
Tak Bujda, tak? I jak skończyło się?
Do połowy było troszkę ciężej, ale potem już z górki.
Dziękujemy pięknie. A teraz kolejny zawodnik, uczestnik. Ukończył trasę. Schmidt Jarosław. I stop!
Kamil Karaś i Marcin Koło. Mecie. Brawa! Kamil Kobiecki.
Organizacją razem z klubem biegacza. Tutaj wszystko pięknie przygotowali. Ja zapraszam panią Anię do mnie. Jeszcze, tak. Aniu, nasza kochana, gratulacje. Wymyśliłaś to, zorganizowałaś i dopięłaś na ostatni guzik. E, podpowiada mi dyrektor, ale trzeba to powiedzieć. Wielkie, wielkie brawa. Przyszedł moment dekoracji, nagród, medali i tutaj przekażę jeszcze głos dyrektorowi. Może też coś chce do Państwa powiedzieć.
Dziękuję serdecznie wszystkim zawodnikom za zainteresowanie drugim ekobiegiem w Dolinie Sanu. W tym roku jest nas o kilka osób mniej, ale jest to spowodowane tym, że w tym samym czasie odbywa się trzy inne imprezy sportowe o podobnym charakterze, ale za Waszą obecność dziękuję bardzo. Dziękuję jeszcze raz wszystkim organizatorom, jednostkom Ochotniczych Straży Pożarnych z terenu gminy Dydnia, jak i kolegom z O S P w Kłączach. Dziękuję klubu biega-, biegacza na czele z panem Anną Żak. Dziękuję kolegom z Ośrodka Kultury Dydni. Dziękuję wójtowi gminy Dydnia, Dydnia za przychylność w organizacji oraz za wsparcie finansowe.
Trzecie miejsce Magdalena Kurzydło. Wielkie brawa! Czas godzina czterdzieści trzy minuty dwadzieścia sekund. Wielkie brawa! Drugie miejsce Anna Łapińska. Czas godzina czterdzieści jeden minut dwanaście sekund. Trzecie mie- pierwsze miejsce Renata Hołowaty. Czas godzina trzydzieści minut czterdzieści pięć sekund. Wielkie brawa i gratulacje dla zwycięzców! I czas dla fotoreporterów. Drugie miejsce Kamil Pyrć. Czas godzina dziewięć minut czternaście sekund. A pierwsze miejsce Krzysztof Lubomski z czasem godzina siedem minut sześć sekund. Wielkie brawa i gratulacje! Zapraszam jeszcze tutaj y, kobiety y, z kategorii Open. Dostaną jeszcze tutaj pamiątkowe statuetki i zapraszam tutaj do pomocy jednego pana. Drugie miejsce Angelika Gorczyca z czasem dwie godziny trzydzieści jeden minut sześć sekund. Pierwsze miejsce Anna Glazer z czasem dwie godziny trzydzieści jeden minut sześć sekund. Wielkie brawa! Wielkie brawa! Czas dla fotoreporterów! Brawa! Tak! Iwona Sowa z czasem dwie godziny dziewiętnaście, osiemnaście sekund, osiemnaście minut czterdzieści dwie sekundy. Drugie miejsce Sylwia Klimowicz z czasem godzina pięćdziesiąt cztery minuty trzydzieści pięć sekund. Pierwsze miejsce Ewelina Zając z czasem godzina pięćdziesiąt trzy minuty sześć sekund. Wielkie brawa i gratulacje dla zwycięzców. Czas na pamiątkowe zdjęcie.
Proszę pana! To tak się nie da robić zdjęć! No i se pan podejść jeszcze! Chciałem! Chciałem podejść.
czterdzieści dziewięć minut osiemnaście sekund. Drugie miejsce Iwona Łuczycka z czasem godzina czterdzieści sześć minut dwadzieścia pięć sekund. Pierwsze miejsce Ewelina Lipińska z czasem godzina czterdzieści cztery minuty trzydzieści osiem sekund. Wielkie brawa i gratulacje dla pań. Czas na pamiątkowe zdjęcia. Chwila dla fotoreporterów. Wielkie brawa dla pań. Jolanta Zaręba z czasem godzina pięćdziesiąt pięć minut dwadzieścia osiem sekund. Wielkie brawa! Dziękujemy pięknie. Wielkie brawa dla pani. Kategoria K sześćdziesiąt. Pierwsze miejsce Urszula Namiota z czasem. Wielkie brawa! Brawa!
Dobra dziewczyna.
Czas na pamiątkowe zdjęcie. Dziękujemy pięknie. Gratulacje. A teraz w kategorii mężczyźni M dwadzieścia.
Wymęczyłem w końcu bieg w Dębicy, który był dwa lata temu po pętli.
Trzecie miejsce Paweł Żak z czasem godzina dwadzieścia minut piętnaście sekund.
dwanaście godzin będzie w listopadzie. Będziemy robić z nimi. Ultramaratończyk Dębica jest taka ekipa. No ona jest tej ekipy.
Drugie miejsce Janusz Stadnyk z czasem godzina dwadzieścia minut cztery sekundy.
Dwa lata temu biegłem to, jak po morzu, jak przebiegłem morze i właśnie później tam biegłem, no. dziesięć godzin po pętli kilometrowej.
A pierwsze miejsce Kamil Karaś z czasem godzina trzynaście minut pięćdziesiąt jeden sekund.
Zajebista akcja. Nie, sztos, myślałem, że pojebane, ale super.
Wielkie brawa i gratulacje!
Wielkie brawa dla tych mężczyzn. Dziękujemy pięknie i gratulacje. W kategorii M trzydzieści trzecie miejsce Michał Gazdowicz z czasem godzina dziewiętnaście minut pięćdziesiąt siedem sekund. Drugie miejsce Krzysztof Roman z czasem godzina osiemnaście minut dwie sekundy. Pierwsze miejsce Marcin Wołos z czasem godzina trzynaście minut pięćdziesiąt cztery sekundy. Wielkie brawa i gratulacje dla panów! A teraz czas dla fotoreporterów. Pamiątkowe zdjęcie. W kategorii M czterdzieści trzecie miejsce Kamil Kobierski z czasem godzina siedemnaście minut piętnaście sekund. Drugie miejsce Wojciech Stanisławczyk z czasem godzina szesnaście minut osiem sekund. Pierwsze miejsce Jarosław Śmist z czasem godzina dwanaście minut trzydzieści pięć sekund. Wielkie brawa i gratulacje dla panów. Jeszcze raz wielkie brawa dla panów. I pamiątkowe zdjęcie. Gratulacje! W kategorii M pięćdziesiąt trzecie miejsce Maciej Mazurek z czasem godzina dwadzieścia siedem minut trzydzieści dziewięć sekund. Drugie miejsce Andrzej Trzonek z czasem godzina dwadzieścia sześć minut dwadzieścia dwie sekundy. Pierwsze miejsce Adam Kustroń z czasem godzina dwadzieścia cztery minuty trzydzieści siedem sekund. Wielkie brawa dla panów, gratulacje dla nich.
Chwila dla fotoreporterów. Pamiątkowe zdjęcie. Dziękujemy pięknie, wielkie brawa dla nich. W kategorii M sześćdziesiąt drugie miejsce Henryk Musur z czasem godzina trzydzieści dziewięć minut cztery sekundy. Pierwsze miejsce Andrzej Reczkowski z czasem godzina dwadzieścia dziewięć minut cztery sekundy. Wielkie brawa dla panów. Wielkie brawa! Jeszcze raz! W kategorii najstarszy uczestnik ekobiegu Henryk Musur. Zapraszamy. Czas godzina trzydzieści dziewięć minut cztery sekundy. Najmłodszy uczestnik ekobiegu Kamil Pyrcz. Czas godzina dziewięć minut czternaście sekund. Zapraszamy. Wielkie brawa i gratulacje dla panów. Zapraszam teraz na pamiątkowe zdjęcie tutaj przy podium uczestników za zawodów, a także strażaków. Zapraszam.
Włącz sobie, chłopie, zoomik.
Dawaj jeszcze raz o trzy.